Furioza?
Najczęstszym komentarzem było chujoza. W Furiozie gramy na przykład jedną scenę dziennie albo dwie sceny dziennie i to jest obóz przetrwania.
Jakiej sceny ty byś nie zagrał na przykład?
Wyciągania pierścionka z dupy.
Jaki komunikat chciałeś uzyskać, nagłaśniając tego typu narrację?
Ja różne nagłaśniam narracje i wolę, że tata siada z tobą i patrzy na ciebie i mówi, jesteś gotowy albo masz 10 lat, być może nie jesteś na to gotowy, niż tak, żeby ten chłopiec w wieku lat 10 przychodził do domu i na wersalce leżał jego zażygany ojciec.
Oświeceniowe i edukacyjne. Po to to zrobiłeś? To nie jest neon.
To se chomika kup. I tak pokazuj dziecku.
Miałem chomika.
No i widzisz, to tak to zostało, ale mówisz serio?
Zakręcił się na śmierć kołowrotku. Tak.
Nie.
No kurna, to chyba ja wiem lepiej.
Ty zamieściłeś.
Ja bliżej jestem swoich intencji. Czyli jakbyś teraz podniósł t-shirt, to co byśmy zobaczyli?
Właśnie tak powinno to wyglądać. Budyń.
Na Instagramie, ojej, tak. Na Instagramie brzucho. No brzucho, jest brzucho. Odradzam.
Miejsce.
No widzisz, fajnie, fajnie.
No ale po co? Lubisz kasę?
Ja?
No.
Tylko uczciwie zarobioną.
Tutaj jest moment, w którym uważam, że to było nie fair, co powiedziałeś. Że tak, jedynka była...
Poczekaj, a jak teraz powiem, nienawidzę kłamców, to znaczy, że mówię, że jesteś kłamcą?
Poczekaj, nie, bo ale rozmawialiśmy, to jest dyskusja.
A, demagog, demagog.
Nie, powiedziałeś tak.